Witaj na kanale o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się ze mną na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę informacje. Czemu dajesz kolejne szansy? Zastanawiałeś się nieraz pewnie, czemu dajesz czy dałeś narcyzowi tyle szans? Kiedy jesteś w związku z narcyzem, uważasz, że kochasz tą osobę, ufasz jej, robisz wszystko, by było jak najlepiej. Uważasz narcyza za kogoś wyjątkowego, wspaniałego. Wierzysz we wspólną przyszłość, w perfekcyjny obrazek, we wizję tego, że się razem zestarzejecie. Dla ciebie to normalne i przychodzi ci to naturalnie, że się starasz, by było osobie, którą kochasz, jak najlepiej z tobą. Wiesz, co to poświęcenie, co to miłość, co to zaufanie, co to wybaczenie. Wiesz, że każdemu zdarzają się błędy i trzeba o nich rozmawiać, używać słów proszę, przepraszam, zmieniać się na lepsze, wypracować jakiś kompromis, rozwiązanie. Narcyz widzi to zupełnie inaczej. Jego wizja skupiona jest wyłącznie na nim samym, na tym, co on chce, co on potrzebuje. Kompletnie nie liczy się z twoimi uczuciami, potrzebami czy z twoim zdaniem. Narcyz chce właśnie wykorzystać na maksimum te wszystkie dobre cechy, które w sobie masz. Narcyz chce manipulować tobą tak długo, jak się da, aby całkowicie cię wykorzystać, pozbawić twoich zasobów, twojej energii, twojej siły życiowej, twojej pogody ducha.
Narcyz wybrał cię na cel i nie zamierza tego celu zmieniać, dopóki albo cel mu się nie postawi czy sprzeciwi, albo cel zostanie trafiony, osiągnięty. Zwykle nie masz pojęcia, że tkwisz w toksycznym związku z narcyzem, dopóki się nie zakończy lub dopóki nie nastąpi jakiś przełomowy moment typu przemoc fizyczna czy wyzwiska. Być może wtedy dopiero powoli zaczynasz zauważać zło, jakie cię spotyka, ale niestety wiele osób dalej potrafi je sobie wytłumaczyć, dalej potrafi wytłumaczyć złe zachowanie narcyza, a nawet obwinić za nie siebie. Być może po prostu przechodzisz z tym do porządku dziennego, zgadzasz się na złe traktowanie, bo wierzysz, chcesz wierzyć, że będzie lepiej i czekasz na te krótkie okresy polepszenia, które co prawda mają miejsce, ale jest ich zdecydowanie mniej niż całego zła, które cię spotyka. Może czekasz, aż przeprosi, zrozumie, wytłumaczysz, sam będzie żałować, sam się ogarnie. Może mówisz, że to ten ostatni raz, żeby nastraszyć narcyza, ale i po tym dajesz kolejne, ostatnie szanse. W ten sposób narcyz zatrzymuje cię na dłużej i dłużej. Uzależniasz się od niego tylko coraz bardziej. Gdy masz już całkiem dość, mówisz, że to koniec, pakujesz się albo uciekasz, to narcyz stara się ciebie zatrzymać za wszelką cenę. Błaga, przeprasza, prosi o szansę, kupuje kwiaty, prezenty, obiecuje wycieczki, poprawę. Nie może bez ciebie żyć, może nawet grozi, że się zabije, że będziesz mieć go na sumieniu. Narcyz zawsze uderza w czuły, w najczulszy punkt i prędzej czy później taki znajduje u ciebie, a ty zgadzasz się na to, co mówi. Często na to bardzo długo czekałeś i wierzysz, że w końcu zrozumiał, w końcu się doczekałeś, w końcu będzie lepiej i tak dajesz kolejną i kolejną szansę. Czasem wszystko jest wspaniale przez kilka godzin czy dni, a następnie wszystko wraca do tego, jak było po staremu.
Zastanawiasz się, co się stało? Przecież już wszystko było idealnie i znowu jest beznadziejnie. To właśnie manipulacja narcyza, która uzależnia cię coraz bardziej i bardziej. Czekasz na kolejne kilka godzin czy dni, które wprowadzą cię w stan euforii jak po zażyciu narkotyku. Narcyz doskonale zdaje sobie sprawę z tego, co robi i jaki to ma wpływ na ciebie. Im więcej szans dajesz, im więcej dobrych momentów daje ci narcyz, tym trudniej skończyć z uzależnieniem. Mieliście w końcu kilka dobrych dni w miesiącu, czy kilka tygodni w roku. Ale reszta to było dno, o którym wstyd mówić nie tylko przed innymi, ale także przed samym sobą. Wracasz tylko do tych dobrych chwil w oczekiwaniu na kolejne. To nieważne, że mamy luty i że czeka cię pół roku tragedii, ale wiesz, że pojedziecie na urlop i będzie znowu na chwilę przyzwoicie. Dla jednego dnia czy jednego weekendu w miesiącu męczysz się pozostałe 29 dni. Narcyz daje ci tak naprawdę jedynie zwiastun, trailer tego, jak mógłby wyglądać cały związek, cały film, ale to nigdy nie następuje. Narcyz zwodzi cię przez większość czasu i stara się na krótko, tylko po to, by móc zwodzić cię później dalej. Ty oczekujesz stałości uczuć i spokoju, a narcyz to ciągły chaos i zmiana. Dajesz narcyzowi tyle szans, ponieważ ciągle masz nadzieję. Wierzysz w nadzieję, a musisz skupić się jedynie na suchych faktach. Ciągle myślisz, że to lepiej, w które wierzysz, kiedyś nastąpi. Czekasz na te lepsze dni, które nadchodzą dopiero wtedy, gdy już masz całkiem dość. Narcyz czyta z ciebie jak z otwartej księgi i doskonale wie, w jakim momencie masz już dość. I wtedy dostajesz mały kawałek tego, na co czekałeś. Potrzebujesz tej kolejnej małej dawki. Wierzysz, że wszystko możesz naprawić. Psychopaty nie da się naprawić. Nie możesz tego zrobić ani ty, ani ktokolwiek inny. Nie może zrobić tego żadna operacja, ani sam psychopata. Będąc z narcyzem, robisz wszystko dla niego, a nic nigdy z nim wspólnie. Jesteś tylko ty i narcyz. Nie ma pojęcia wy.
Nie tworzycie pary, chociaż wszyscy mogą was uważać za idealną parę. Narcyz jest zawsze daniem głównym, a ty jesteś jego przystawką. Z całego tortu możesz zjeść tylko wisienkę i może jakieś okruszki z talerza. Ile lat chcesz spędzić w dniu świstaka? Nic nigdy się nie zmieni na lepsze. Może się zmienić tylko na gorsze, im dłużej jesteś z narcyzem. Im więcej szans mu dasz, tym gorzej będzie. Ile razy komar musi cię ugryźć, żebyś wstał, zapalił światło i pozbył się problemu. Narcyz to ta sama kategoria pasożyta, którego musisz się pozbyć. Tkwisz cały czas w ciemności i nie widzisz zagrożenia. Zapal światło. Narcyz nie zasługuje na drugą szansę, a gdy dajesz mu kolejne, to tak jakbyś dawał mu kolejne kule po tym, jak nie trafił cię za pierwszym razem. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.